Мечтала о походах, в дальние страны, в дальние страны, алые паруса.
Uczniowie z Usola Syberyjskiego gościli w naszym kraju przez tydzień, zwiedzali region, ale poznawali też codzienne życie Polaków. Taki właśnie był temat przewodni projektu.
Podczas wizyty w Polsce uczniowie dowiedzieli się wielu rzeczy o naszej kulturze, o dziedzictwie narodowym, poznali twórców kultury ludowej, nauczyli się to również rzeczy praktycznych, bo nauczyli się, jak się wyrabia kwiaty, jak się tańczy, śpiewa po polsku, jak również poznali polskie potrawy, zwyczaje panujące w domach.
Były też wycieczki, które przygotowano dla młodzieży z Rosji.
Jeździliśmy w Kraków, Kielce, byliśmy w Warszawie.
2 dni mieliśmy wycieczkę po Góram Świętokrzyskim. Byliśmy w gminie, w urzędzie, w gabinecie wójta. Zobaczyliśmy, no może być całe świętokrzyskie województwo.
Uczniowie rosyjskiego gimnazjum gościli też w polskich domach. Była to okazja do nawiązania nowych znajomości.
A rodziny tutaj, no też takie, w ogóle ludzie tutaj takie uśmiechnięte, takie przyjazne, jak powiedzieć to? Zadowoleni. Zadowolone, tak.
Поэтому ученики сюда и приехали, чтобы узнать и людей, и традиции, обычаи, культуру.
Uczniowie przyjechali tu po to, aby poznać tutejszą kulturę, tradycje, ludzi mieszkających w tym regionie.
Все это об этом мы знаем, но тем не менее сейчас мы все это увидели.
O tym wszystkim, o życiu w Polsce oni już słyszeli, teraz mogli to sami zobaczyć.
И людей, и традиции, обычаи, культуру. Все это об этом мы знаем, но тем не менее сейчас мы все это увидели.
A o Polsce słyszeli m.in. na lekcjach języka polskiego, które w szkole w Usolu Syberyjskim prowadzi Aneta Ksel, pochodząca z Mąchocic nauczycielka, kiedyś kierowniczka gminnej biblioteki, kilka lat temu wyjechała do Rosji i przekazuje informacje na temat naszego kraju, jak również uczy języka.
Mamy zajęcia po języku polskim, kulinaria, tradycji, wszystko. My wszystko uznajemy o Polsce na lekcjach.
В гимназии и много говорим, и показываем, и рассказываем, и сотрудничаем с консульством польским, и с польскими обществами, которые существуют не только в Иркутске, но и в других городах.
W gimnazjum dużo mówimy o Polsce, współpracujemy z konsulatem Rzeczypospolitej Polskiej w Irkucku, ze stowarzyszeniami polskimi, bierzemy udział w wielu konkursach, obchodzimy polskie święta.
И участвуем в различных конкурсах, поэтому о Польше говорим очень много.
Nieprzypadkowo w Usolu Syberyjskim mówi się o Polsce. Uczniowie tamtejszego gimnazjum to potomkowie zesłańców na Syberię. W rodzinnych domach wspomina się też o naszym kraju.
I moja babcia jest Polką, także oczywiście u mnie w domu dużo znają o Polsce i jesteśmy katolikami.
Uczniowie gimnazjum z Usola Syberyjskiego gościli też w redakcji maslowinfo, poznawali pracę naszej redakcji, sami też zasiedli za stołem prezenterskim wydarzeń i spróbowali swoich sił przed kamerą.
Z kamerą będziemy prezentować, jak działa straż, jakim Sprzętem się posługuje.
Wizyta rosyjskiej młodzieży w gminie Masłów to tylko część projektu. We wrześniu to uczniowie z Mąchocic Kapitulnych polecą do Usola Syberyjskiego. Przez tydzień będą poznawali tę część Rosji.
Program też jest bardzo bogaty, jest to wizyta w Irkucku, w konsulacie polskim między innymi, zwiedzanie miasta.
Я думаю, что у них будет большая культурная программа. И с культурой, с событиями, с традициями своего народа покажем.
Myślę, że uczniowie z Polski będą zadowoleni z bardzo obszernego programu kulturalnego, który dla nich przygotowujemy.
Ну и, наверное, познакомим с достопримечательностями различными своего народа покажем.
Pokażemy tradycje i obyczaje rosyjskie, pokażemy też to, co mamy najpiękniejsze, czyli Bajkał.
Ну и, наверное, познакомим с достопримечательностями различными. И особенно Байкал покажем.
Projekt wymiany młodzieży realizowany jest dzięki dofinansowaniu w wysokości 90 tysięcy złotych z Polsko-Rosyjskiego Centrum Dialogu i Porozumienia.